Pani mecenas, ukrywam się w Niemczech. Polacy mnie skazali i Polska mnie teraz poszukuje. Jak pani mecenas myśli, wydadzą mnie do, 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 z Niemiec do Polski, czy też nie? O tym opowiadam Wam dzisiaj. To jest temat dotyczący europejskich nakazów aresztowania. Co to jest w ogóle ten europejski nakaz aresztowania? To jest instrument przekazywania osób poszukiwanych w, tutaj w strefie Schengen. Czyli jeśli zostałeś w Polsce skazany albo masz otwarte postępowanie karne i Polska Ciebie poszukuje, to wtedy może, mogą Cię wpisać do systemu Schengen, czyli zanotują, że jesteś poszukiwany. To wtedy Polska wydaje europejski nakaz aresztowania. I Niemcy, jak zauważą, strona niemiecka, że jesteś poszukiwany, ogólnie jest obowiązek wydania Ciebie do Polski, ale nie w każdej sytuacji. Pamiętajcie na, na, na wstępie, o tym będę później opowiadała w innych filmikach. Jeśli Was zatrzymają i będzie doprowadzenie do sądu i nie chcecie, żeby Was wydali, to musicie powiedzieć dwa razy nie. Czyli czy zgadzasz się z uproszczonym trybem wydania? Nie. Czy zgadzasz się? Czy rezygnujesz z zasady specjalności? Nie. Czyli dwa razy nie. Będę dalej opowiadała. Trzymajcie się. Mm.